O. O, kurwa. O. Kurwa mać. Ej, kurwa. Co ty kurwa chcesz od mojego motorku?
Nie spierdalaj!
Co kurwa? Ty chuju pierdol. Ty kurwa, ty jebana, ty. Kurwa. O!
O kurwa!
Chuju, ty kurwa. Co ty kurwa na przestawiasz? Ty skurwysynu dziadu, ty pierd... Kurwa! A! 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 O ty chuju jebany! Ty kurwa! Kurwa! Chuju ty! Kurwa, na dzwonię na milicję! Kurwa! Fu! Kurwa! Policja!
Gdzie kurwa?
Policja! A! A, kurwa! Kurwa! Bija! Bija, chuj! Ty kur... Kurwa! Gdzie ten telefon jest? Kurwa, policja! Policja, przyjeżdżajcie, kurwa! Jakiś chuj, kurwa, chciałem motor zajebać. Leży, najebałem mu trochę. <laughs> Kurwa, mać. Ej, dobra, sorry, sorry. Najebałem mu, ale już chyba żyje. Narciarz.